Siemanko. Który dzisiaj mamy, Oliwier? Bo ja nawet nie wiem.
Eee, chyba dwu... Nie. Chyba trzynasty.
Trzynasty chyba?
No.
Chyba, ja też nie wiem, kurde, sobota jest w każdym bądź razie. Wybraliśmy się na mały rekonesans, tak? No i przez lorneteczkę czternasty i przez lornetkę coś dostrzegliśmy, tak, Oliwier?
Czternasty, czternasty. Mhm.
No i dzisiaj jak jest czternasty, jak ty mówisz, że jest czternasty, to będzie moja świeża czternasta sztuka. Tak? Nieposionym. No ale dobra, już idź i przynoś go tutaj mi na ścieżkę szybko. Podnoś go.
Leciutki.
Leciutki, ale jest, zobacz, szóstaczek jaki, nie? Pokaż go tu. Widzom naszym. Taki szóstaczek, nie?
No.
Pokaż go ładnie tutaj, pieczęć, wszystko pokaż. Czy biała, świeży? O, dzisiaj w nocy. Widać, nie? Świeżuteńki, czternasty świeży, tak? Super, nie? Mówisz?
Minigun.
No, minigun. Pozdrów wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich.
No, dasz bur, nie? Trzymajcie się, my lecimy dalej.
Była chyba jakaś muszka.